Powiedz mi, Jacek, jak można kogoś przekonać, że inwestycja kilkuset lub kilku tysięcy złotych w umiejętności sprzedażowe jest opłacalna?
Słuchaj, to jest stosunkowo proste. Jeżeli mamy przedstawiciela handlowego bądź sprzedawcę, który generuje nam na przykład obrotu, nie wiem, miesięcznie 100 tysięcy złotych i jeżeli dzięki szkoleniu uda nam się, że jego obroty wzrosną o 10%, no to znaczy, że będzie 10 tysięcy miesięcznie, to nie w pierwszym miesiącu, tylko w każdym miesiącu, bo przecież jak podniesie swoje kompetencje, to nie na jeden miesiąc, tylko na zawsze.
Długoterminowo, tak.
De facto można nawet założyć, że jego obroty będą wzrastały regularnie. Ale załóżmy, że podnosi swoją sprzedaż tylko o 10%. No to w pierwszym miesiącu już sprzedaje o 10 tysięcy złotych więcej. Więc jeżeli wydasz na szkolenie 1000 złotych, no to ci się praktycznie zwracają pieniądze w pierwszym miesiącu. Więc to się absolutnie opłaca. To się nie opłaca nie zainwestować.
Dobra. Zgadza się.